Witam Was, moje drogie wodniki, na kanale Kate Wit-ch Tarot. Czytanie, moi drodzy, na pełnię księżyca w Lwie. I teraz to, co się dla Was pokazuje w Waszym przekazie, tylko jakby zanim tutaj rozpocznę i przejdę do tego czytania, chcę Wam przypomnieć o tym, tak jak wszystkim przypominam, żeby sprawdzać ascendent, dlatego że być może ascendent będzie jakąś dodatkową informacją, być może dopowiedzeniem, być może będzie silniejszą energią wręcz i przekazem um, do Waszej osoby, do Waszej sytuacji niż ten Wasz właściwy dla znaku zodiaku, więc to tylko ku przypomnieniu, ale jakby decyzje należą do Was po wysłuchaniu tego, co się tutaj pokazuje w Waszych kartach. I u Was Wy macie tak, taki wniosek od razu, jak tylko rozłożyłam karty, wyciągnęłam dla siebie i do siebie, że jakby pokaz- pokazała mi się taka sytuacja, kiedy ktoś dostanie szansę. Nie wiem, czy chodzi o pracę, czy chodzi o coś podobnego, ale to ma na zasadzie być e, jakimś, e, jakąś korzyść miałoby przynieść Wam przy, w przyszłości, jeśli Wy byście po to sięgnęli, na to się zgodzili, e, w to weszli, ok, bo tutaj mam propozycję, propozycję taką opartą na konkretach i taką, która właśnie jest poparta jakimś e, potencjałem zysków, ale mój wniosek był taki, że według tych kart ktoś sobie sam chyba prawdopodobnie podetnie skrzydła. I nie wiem dlaczego, czy to będzie faktycznie wy sami, czy ktoś wam podetnie w międzyczasie, więc tutaj patrzcie pod, pod tym kątem, żebyście, jakby żeby to było dla was przydatne, to co się pokazało, a nie żebyście się mieli zablokować o, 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 w związku z tą sytuacją i z tą propozycją, którą ja tutaj widzę. Więc dlaczego o tym mówię? Dlatego, że ta e, karta, która się jako główna pokazała, macie Asa Monet, więc As Monet jest w ogóle jakimś początkiem nowej możliwości finansowej, jakiegoś materialnego sukcesu lub stabilności, ale to, to są też, to jest też karta takich propozycji, typu na przykład jeśli mężczyzna i kobieta chcą um, wejść jakby na wyższy poziom swojej znajomości, swojego układu, to wtedy wychodzi taka jakaś bardzo konkretna propozycja, na którą warto się zgodzić, dlatego że ona jest prawdziwa, jest prawdziwa i uczciwa. I tak to jest pokazane tutaj u Was. Jest jakaś szansa, jest jakiś początek, być może z pracą związane, ale może być z, tak naprawdę ze wszystkim. Ważne, że w podtekście jest coś bardzo dobrego, korzystnego.
I teraz karta, która jest pokazana i przechodzi do przeszłości, to jest karta dwóch monet. Jakby ktoś się nad tym zastanawiał, podejmował decyzję i nie mógł tego zrobić z jakiegoś powodu. Jakby osoba próbowała to zrozumieć, próbowała się do tego dostosować, być może straciła szansę, być może um, na tym zakończyła, ok? I tu mam jakby przejście do przeszłości, balansowanie różnych aspektów życia, zarządzanie jakimiś, um, powiedzmy, wartościami, próba porównania czegoś i niestety karta dwóch um, monet raczej mówi o tym, że tu jest niezdecydowanie niż takie jakby wejść w to. Na szczęście zaraz za tą kartą to, co się pokazuje, to jest ósemka monet i ta e, ósemka monet mówi o tym, że tu jest nauka, tu jest podnoszenie e, swojej wiedzy, tu jest, e, tu jest ciężka praca, tu jest jakby um, zaangażowanie się w swój rozwój, doskonalenie jakichś umiejętności, ale to są też e, nadgodziny. Więc prawdopodobnie tutaj e, da sobie ktoś tą szansę. Do przeszłości mogłaby przejść taka sytuacja, gdzie ktoś nie do końca był pewien, ale być może e, znalazło się jakieś rozwiązanie i ta osoba z tego skorzystała i w to weszła. I zaraz za tą kartą mam e, kartę Króla Kielichów. I teraz Król Kielichów pokazuje się jako osoba o takiej bardzo dużej dojrzałości emocjonalnej, o bardzo stabilnej pozycji w życiu, w otoczeniu. To jest mężczyzna, który potrafi się opiekować, który podejmuje decyzje w sposób bardzo empatyczny, czyli to jest ktoś bardzo pozytywny. I tu może być każdy tak naprawdę w tej karcie, ktoś z waszego otoczenia, ale taka, taka osoba, która dobrze życzy, ok? Więc tutaj ktoś, kto kieruje się sercem, ktoś, kto ma dużo już w sobie jakby takiego spokoju emocjonalnego, nie, nie szarpie się tutaj, nie narzuca sobie żadnej presji, a z drugiej strony nie odpuszcza też, więc może być jakiś mężczyzna, który mógłby być do relacji, ale to też by mogła być osoba typu brat, typu małżonek, typu jakiś mężczyzna, który jest związany z rodziną bardzo blisko, ale to też jest osoba właśnie na stanowisku, powiedzmy w pracy, czy w jakimś, w jakimś, na jakimś stanowisku i wy moglibyście mieć na przykład ofertę od tego mężczyzny, żeby wejść w jakiś układ. I teraz macie następną kartę i ta karta jest piątką monet. I teraz piątka monet mówi o tym, że ktoś mógłby poczuć jakieś, um, poczuć jakieś poczucie braku czegoś po prostu. Tutaj to jest związane z monetami, czyli tak jakby pogubienie się e, na przykład e, W takiej sytuacji, kiedy została zrobiona decyzja i tak jakby w połowie drogi ktoś nie wie do końca, czy ma iść dalej, czy ma wracać, dlatego że jakby jeszcze nie jest za późno, ale z drugiej strony już trochę się ta osoba w to zaangażowała i czy też zainwestowała nawet, więc jakby nie chce tego stracić, a równocześnie zawracając też nie chce sprawdzić tego, czy to jednak się powiedzie, więc tu jest takie nie wiem co zrobić, tak? Takie jakby chwilowe pogubienie i osoba jakby no jest no jest takie nie, niezbyt ładne takie określenie na to, ale ja bym powiedziała, że tutaj jakaś słabość by komuś e, mogła towarzyszyć przy tym wszystkim. Nie wiem dlaczego, dlatego że te pierwsze karty już pokazały, że ktoś się zdecydował i, i ktoś ma predyspozycję do tego, żeby się wykazać. Tu jest docenienie e, tego, co ktoś robi poprzez mężczyznę, więc jeśli to są sprawy typowo praca lub jakieś zaangażowanie się w jakąś konkretną sprawę, no to tutaj ten ktoś to docenia i widzi z takiego dobrego, szczerego serca, że faktycznie ten ktoś się stara i no i warto było dać szansę tej osobie. A, a tutaj mam takie właśnie wpaść w coś, co, co mną zachwieje, e, poczucie tak, że to nie jest moje miejsce, że to nie, że cały czas szukam tego swojego domu, że cały czas szukam być może czegoś lepszego, a z drugiej strony nie za bardzo mam. I teraz mam następną kartę, to, to jest karta dziesięciu buław, czyli ona jakby zaraz za tą piątką mówi o obciążeniu. Stres związany z nadmiarem obowiązków, z jakąś presją, być może właśnie tą finansową. I zastanow- zastanawiam się, z czego to mogłoby wynikać. Czy po prostu ktoś liczył na lepsze pieniądze, bo też tak może być, a tych pieniędzy na razie na obecny moment może nie dostać. Czyli jakby z jakiegoś powodu tutaj ktoś się mógłby przeliczyć i nie chcieć dalej się w to angażować, bo po prostu nie wie, czym to się skończy, a nie chce stracić wszystkiego. I dlatego o tym mówię, że, um, że jest spora szansa, że człowiek sobie właśnie podetnie sam skrzydła, dlatego że ostatnia karta, która się pokazała jako rezultat, to jest czwórka monet, czyli to nie ma straty, ale też nie ma zysków, czyli tak jakby ktoś zatr- chce zatrzymać to, co mam, coś, co posiadam, żeby um, jakby wolę oszczędzić, niż dalej w to iść, tak, bo nie wiem, czym to się skończy. Tak jakby osoba um, Jakby za mało wie, za mało, nie wiem, ma informacji, za mało dostrzega w tym wszystkim, że to jest warte tego, żeby jeszcze dać sobie szansę na to. Więc to jest cały wasz rozkład. Tutaj nie mogę za dużo wam więcej powiedzieć, dlatego że um, decyzje, które są podejmowane, macie dwie karty dylematów pokazane i karta zagubienia, mimo tego, że te karty tak jakby sugerują, że tutaj no, przy tej karcie nowej drogi mogłoby być lepiej i powinno być. Ta karta dodatkowa to jest siódemka monet, czyli tak jakby ktoś się zaangażuje i teraz tylko czekasz na odcinanie tych bonusów, ale każdy z Was musi patrzeć indywidualnie, w czym i w co wchodzi i z czym ma do czynienia i z jakimiś, z jakimi ludźmi. A teraz karta pod tą siódemką monet pokazała się jako szczęście, radość i sukces, więc może być tak, że um, jeśli nie w tematach miłosnych, a w, w tematach finansowych, tutaj doszłoby do szczęścia i radości. Gdyby było to w tematach właśnie miłosnych, no to macie królową kielichów, która mi się pokazała do tego mężczyzny. Na tej samej wibracji, na tej samej częstotliwości mogą, mogą te dwie osoby złapać um, jakby podobną, uh, podobne połączenie i mogą się przyciągać, więc to jest tutaj dosyć dużo jest interesujących informacji, że tak powiem, w tych waszych kartach, no ale nie mogę wam tak, wiecie, tutaj za dużo też dopowiadać, bo więcej chaosu będzie niż klarowności, a mi się wydaje, że tutaj to, co usłyszeliście, to będzie dla was naj, najbardziej istotne. I czekam na komentarze, jak zawsze. Wiecie o tym, że to jest jakby też dla nas wszystkich potwierdzenie, czy ktoś tutaj coś odnalazł dla siebie. I z góry dzięki. Ściskam Was serdecznie, pozdrawiam i wszystkiego dobrego.